Witam biegające obrzydliwości. Słuchajcie, bo nie będę powtarzał. Na tym szkoleniu przedstawię wam Prusakolep. Przebiegły lep na karaluchy, prusaki i rybiki, który działa nawet trzy miesiące. Jak wpadniesz, chłopie, to już nie wypadniesz. Zobaczmy film, który przedstawia działanie tej podstępnej technologii.
Zanim złożysz pułapkę, złam wszystkie fabryczne linie zgięcia w kierunku powierzchni z papierem. Odklej papier zabezpieczający powierzchnię klejącą, ale uważaj, by przypadkowo nie skleić pułapki. Złóż pułapkę w kształt tunelu. Następnie połącz ze sobą krótsze krawędzie pułapki, wsuwając języczki we wcięcia. Skrzydełka na szczycie ostrożnie zagnij do wnętrza tunelu, aż wskoczą w nacięcia. Ustaw pułapkę w miejscu, gdzie owady pojawiają się najczęściej, na przykład pod zlewem lub za lodówką. Dla zwiększenia efektu użyj kilku pułapek. Jeśli po paru dniach nie znajdziesz owadów w pułapce, przestaw ją w inne miejsce.
Tyle ode mnie. Nie gońcie ślepo za okruchami i patrzcie pod nogi, bo produkty Bros są bardzo skuteczne. Do następnego.
Bros czuwa i chroni.